Siemano, Minecraftowe świry, z tej strony Krusty Donk, a w dzisiejszym materiale pokażemy wam pierwszą z dziewięciu klas, które będą istniały na naszym serwerze just for u m c kropka p l. Pierwszą klasą, którą wam zaprezentujemy, będzie alchemik. Jest to klasa, która jako jedyna będzie mogła korzystać z breeding standu, będzie mogła tworzyć potionki, będzie mogła je sprzedawać i kupować jako jedyna również w sklepie. Dodatkową zaletą każdej klasy będzie posiadanie przez nie specjalnego przedmiotu. W przypadku alchemika będzie to pióro lewitacji i w zależności od poziomu alchemika będzie on się mógł unosić na dane wysokości. Teraz zaprezentujemy Wam skina, który jest opcjonalny dla każdej postaci, dla każdej klasy. I każdy gracz o danej klasie, przykładowo gracz ma klasę alchemik, będzie mógł sobie założyć takiego skina alchemik. Yy, Teraz Wam zaprezentujemy działanie tego pióra na poziomie pierwszym. Pióro, jak widzicie, unosi gracza do góry. W momencie, gdy gracz będzie na tej samej powierzchni, użyj teraz może pióra z poziomem trzecim, to gracz opada powoli na dół i nie dostaje obrażeń w tym momencie. Yy, Tylko ważna informacja, to działa tylko w momencie, kiedy gracz jest na tym samym poziomie. Jeżeli gracz by był niżej, to pióro automatycznie zada mu taką ilość obrażeń, z jakiej wysokości by spadł normalnie. Tak. Dobrze. Yy, Na ten moment to jest wszystko. Tutaj jeszcze widzicie pióro poziomu piątego. To jest maksymalny poziom postaci w tym momencie. Yy, Możecie dawać swoje sugestie co do klas, co do działań klas. I widzimy się w następnym materiale. Siema.